Serdecznie witamy wszystkich hodowców. No po pięciu, sześciu godzinach, nie pamiętam dokładnie ile, z małą przerwą na posiłek w K F C, bo to jest praktycznie jedyne, co można tak przy stacjach gdzieś tam przekąsić, skorzystać z tej usługi. Teraz przyjechaliśmy do Łubnian, do Gołębnika, do Patryka Wróbla. Ona widzimy akurat, teraz mam godzinę czternastą, chyba dwadzieścia, wypuszczone ma gołębie. One ładnie sobie tutaj latają. To są też gołębie te właśnie, które tutaj mamy w lidze. My przywieźliśmy te gołębie, o tam Patryk jest właśnie. Tu my z psami przyjechaliśmy, to daję im wody, a tutaj mamy te gołębie, które widzieliśmy u Tomka Rumińskiego. Pięć gołębi tutaj zostanie. Rodowody ich mamy. Chodź tu, Bagietka. Rodowody mamy, także za chwilkę będziemy te gołębie tutaj spisywać, które zostaną i pojedziemy sobie wtedy dalej. Jeszcze odwiedzimy Leszka Pielesiaka, odwiedzimy yy, Krzyśka Mrowieca w Jeleśni. Także przed nami jeszcze troszeczkę drogi. Patryk nam powie zaraz, ty, jak już dawno je wypuszczasz? Bo ostatnio kiedy byliśmy, chyba nie wypuszczałeś ich wtedy, co?
Yy, chyba są trzeci albo czwarty raz.
Trzeci, czwarty raz, jakieś straty już były?
Powiem tak, nie liczę dopóki yy, ten, ilościowo mniej więcej no powinno się zgadzać, no ale coś na pewno zginęło, no nie ma czegoś takiego.
Nie będziesz spisu robił. Się zgadza. A ze zdrowiem jak tam było?
Na razie jest okej. Odpukać jest dobrze.
Okej, dobrze. No tutaj odpukać. Byliśmy u Tomka, rozmawialiśmy. Też byliśmy kiedyś wcześniej u Zdzisława Lademana, tam też były właśnie między innymi Patryka gołębie są też jedne z pierwszych, bo ty dość wcześnie Zdzisławowi przyzwy ten, nie?
W marcu chyba było, nie?
Tak, w marcu nawet to, to były dwa takie rzuty, to były właśnie do Zdzisława i do Krzyśka Mrowieca, tam do Jeleśni. On tam ma więcej, tutaj mamy teraz już będzie około dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu pięciu gołębi. No jeszcze dojedą gołębie od Leszka Pielesiaka, jeszcze może z kilku innych, ale zobaczmy. One nie latają tak mocno na razie, tylko wychodzą sobie, tak?
No nie, tak na razie powiedzmy tu jakąś rundkę albo coś. Też ciężkie były warunki, bo to dosyć mocny wiatr był, ale
O Jezus! Bagietka! Mm. Ja im tam wpierdziel. No, udało nam się, bo pies nie został potrącony. Kurczę, i tak kuleje, bo raz ją samochód uderzył niestety. Tam, gdzie właśnie budujemy muzeum. Natomiast tutaj udało się, no ale widzimy, gołąbki sobie tutaj siedzą. Na bieżąco będziemy pokazywać, jak tu będzie wyglądało ich późniejsze trenowanie, co się dzieje. No i mówię, cały czas się staramy jakoś wypracować ten system, żeby na bieżąco też wyniki w takim systemie online yy, zamieszczać. Tutaj akurat u Patryka myślę, że nie będzie dużego problemu, ponieważ ma tu system Tauris właśnie z tym systemem, że będzie wysyłał na S M S-y, to jakoś się postaramy to yy, zrobić, żeby też na komputerze od razu widzieć, tam gdzie jeszcze koledzy mają. Marian Worczak na Słowacji ma Benzinga Live, to też będzie, no inne też postaramy się jakoś tu Wizjona dopracować, żeby też szło po prostu wyniki te widzieć. O. Ale zobaczmy, gdzie fajna pogoda jest jeszcze tutaj, wiało, tak? Tutaj u was wcześniej?
bardzo mocny wiatr był.
A to dzisiaj? Nie, wczoraj.
Wczoraj, wczoraj był mniej więcej taki sam upał jak dzisiaj, ale wiatr był okropny.
Wiatr. Aha.
Więc, ale też były na dworze wieczorem i tak wypuściłem na, na chwilę, więc ten, ale około trzech czterech razy już były, więc
No nic, pójdziemy teraz za chwilkę, jeszcze pokażemy te gołębie Tomka Rumińskiego. Będziemy musieli je spisać, rodowody zaraz zostawimy i będziemy tutaj jechać dalej w drogę. Także na razie dziękujemy i idziemy do tych gołębi sobie tego Tomka zobaczyć, żeby je tutaj też po prostu wpuścić do gołębnika.
O, no i przyszliśmy tutaj do pomieszczenia, tak żeby tam te gołębie nie uciekły. Te numery, które mieliśmy tutaj wypisane, sprawdziliśmy, które są do Patryka. Patryk właśnie sobie tutaj teraz je ogląda. Mamy też już rodowody, zeskanowaliśmy, bo Tomek od razu daje, jak przystało, jak mówiłem, na porządnego hodowcę. O, mamy tu od razu i to zobaczmy, bo to są naprawdę fajne ptaki. Między innymi tutaj jest taki jeden ciekawy. To jaki masz numer teraz?
No właśnie go mam w ręku.
To masz w ręku? O, to jest właśnie, tu zobaczmy, ojcem jest syn Złotej Pary, a matką jest gołąb z Inbreda Hurricana. Ja tylko powiem, że akurat tego gołębia, jak ktoś skojarzy, to na dniach otwartych w hodowli Rainera Pittmana właśnie go dla Tomka wtedy w dwa tysiące siedemnastym roku nabyliśmy. To jest syn Hurricana razy córka Hurricana, taki mocny inbred. On go doparował tutaj ze swoją, ze swoimi już gołębiami. No i tutaj uzyskał takiego gołębia super pary, to jest siostra super lotniczki, która miała pierwszy, ósmy konkurs tam czternaście sześćset siedemdziesiąt jeden. Ona chyba nawet tutaj gdzieś występuje jeszcze w innych rodowodach, także tutaj my te mamy. Na razie są tak luzem, bo jeszcze koszulek im Patryk nie założył, ale to są dosłownie świeżo przywiezione. Także pozostałe gołębie za chwilkę wieziemy do Krzyśka Mrowieca, a po drodze jeszcze odwiedzimy kolegę Leszka Pilesiaka. Jak ten gołąb w ogóle tak wygląda w miarę?
Jak gołąb pocztowy.
I dobrze, ile teraz będzie... Aha, Tomek prosi powiedzieć, że jest, były szczepione mykosalmowirem, nie?
Okej, no to super, czyli nie będziemy szczepić.
Także już wiemy. Do tamtych niedługo pewnie dołączą, na dachu go zobaczymy. Także na razie dziękujemy. Do zobaczenia. Dobry lot.
Dobry lot.